W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszy, poruszyło się z radości dzieciątko w łonie moim. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Maryja przychodzi do Elżbiety, przynosi Jezusa w swoim sercu. A Elżbieta ma Jana Chrzciciela też w swoim sercu. Spotkanie dwóch kobiet i Jan spotyka Jezusa. Jeszcze przed narodzeniem. I wielka radość kobiet i poruszenie w sercu. Jan Chrzciciel został poruszony w łonie matki. Niezwykłe spotkanie. I słowa, które wypowiada Elżbieta pod adresem Maryi: Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Te słowa dotyczą Maryi, ale dotyczą też Kościoła, dotyczą ciebie i mnie. Błogosławiony jesteś, który uwierzyłeś. Ci, którzy uwierzyli, są błogosławieni, są szczęśliwi. A niewierzący są nieszczęśnikami. Chociaż mogą mówić, że są bardzo szczęśliwi, mogą udawać szczęśliwych, mogą imprezować i być szczęśliwi, ale to nie jest szczęście. Niewiara jest nieszczęściem, jest katastrofą, jest chorobą. Człowiek niewierzący jest chory, chory umysłowo i chory w sercu. Dopiero gdy Jezus przychodzi do naszego serca, jako Pan i Zbawca, gdy my Go zapraszamy, gdy my Mu zawierzamy swoje życie, zdrowiejemy i stajemy się ludźmi szczęśliwymi, bo uwierzyliśmy, że Słowo Pana staje się w nas, że, że ono jest realne, że jest prawdziwe, że, że po prostu jest możliwe coś, co wydawałoby się niemożliwe. Maryja przecież mogła powiedzieć, to niemożliwe, żeby, żeby Bóg był moim dzieckiem, to niemożliwe. A jednak anioł powiedział, dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I ona uwierzyła i przyjęła Jezusa. I ty też masz uwierzyć i przyjąć Jezusa, że to jest możliwe, aby Jezus wszedł w twoje życie. Twoje życie, które jest puste, głupie, beznadziejne, grzeszne, że w twoje życie chce wejść Jezus. Jest to możliwe i twoje życie nabierze nowego sensu, nowej wartości, nowego znaczenia.
To puste życie staje się pełnym życiem. To głupie życie staje się mądrym życiem. To życie beznadziejne staje się pełne nadziei i miłości. I właśnie o to chodzi. Maryja uwierzyła, przyjęła Jezusa. Jezusa zaniosła Elżbiecie w swoim sercu. I radość dwóch kobiet, które się spotkały. Maryja poszła służyć Elżbiecie i pozostała u niej. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Tak, ty jesteś błogosławiony. Ty jesteś szczęśliwy, jeśli uwierzyłeś, że słowo Pana spełni się w twoim życiu, że Jezus Chrystus, tylko On nadaje sens twojemu życiu, że tylko w Nim jest cała nasza nadzieja. Już niedługo święta Bożego Narodzenia. Właściwie już tuż, tuż. Otóż właśnie, te święta są po to, aby Jezus narodził się w tobie, w twoim sercu. Abyś pozwolił Mu wejść w twoje życie. Maryja przyszła do Betlejem z Józefem, ale nie było miejsca, nie było domu, który by się otworzył na Józefa, Maryję i na to dzieciątko, które miało się narodzić. Dlatego grota się znalazła. Wśród zwierząt. Jezus rodzi się w grocie, bo nie było miejsca dla Niego w gospodzie, nawet w gospodzie. A czy będzie miejsce w twoim życiu, w twoim sercu, aby On mógł narodzić się w tobie, abyś ty się razem z Nim narodził do nowego życia? Alleluja! Jezus przychodzi. Bóg się rodzi. Światło rozprzestrzenia się w ciemności naszego życia. Alleluja! Radujmy się.